Słuchajcie, chto malowôł Remusa dzysô?
Smiało, chto malowôł?
Chto jesz malowôł Remusa? Ò, të téż malowôł Remusa. Słuchajcie, właśnie za chwilę będzie rozstrzygnięcie konkursu.
To, na co wszyscy czekali.
Trrr, takie bębenki teraz być w tle.
powinny
Natomiast słuchajcie, nagrody wręczy nie kto inny jak włodarz Kòscérzny, burmistrz miasta Zdzisław Czucha. Zapraszamy go serdecznie tutaj do nas na scenę. Zapraszamy burmistrza Kościerzyny Zdzisława Czuchę. Szukamy burmistrza. Słuchajcie, wszyscy teraz robimy tak. Tak.
Czy jest z nami burmistrz?
Czy jest z nami burmistrz?
Wszyscy szukamy.
Wszyscy przykładamy tak rączkę i wypatrujemy burmistrza.
Pingwin i Tygrysek nam pomagają.
Tak, pingwin, czy pingwin i tygrysek widzą pana burmistrza? To krzyczymy wszyscy. Panie burmistrzu!
Gdzie ty jesteś, na imprezie?
Panie burmistrzu!
Głośniej, bo chyba was nie słyszy.
Jeszcze... No i jeszcze raz zawołajcie pana burmistrza. Słuchajcie, pan burmistrz na pewno już was usłyszał. Zaraz się tutaj u nas na scenie pojawi. Jest już pan burmistrz. Słuchajcie, jeszcze raz, teraz brawa dla pana burmistrza.
Wielkie brawa.
Słuchajcie, pan burmistrz już się pojawił. Teraz my oddajemy mikrofony w ręce pana burmistrza i Lucyny Radzimińskiej ze Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, która też oceniała wasze prace.
Mamy ocenić.
Tak, mamy już miejsca, szanowni państwo i szanowne dzieciaczki. Panie burmistrzu, przepiękne, przepiękne.
Jest.
Pierwsze miejsce Alicja Rychert, dwanaście lat. Jest z nami? Alicja Rychert. Zobaczymy. Biegnie, bardzo fajnie. Zapraszamy. Alicję zapraszamy. Tutaj, proszę bardzo.
Jest Alicja?
Nie ma Alicji. Drugie miejsce Paweł Jaroszyk. Czy jest z nami jeszcze Paweł Jaroszyk? O.
Też pięknie narysował.
Tak, to Remus.
Jest. Paweł, lat sześć.
Nie ma.
Nie ma Pawła.
Trzecie miejsce Julka Blok.
Lat siedem.
Jest Julka Blok? Brawo! <laughs> Nie ma Julki, coś nie mamy szczęścia. Tutaj mamy takiego Remusa baśniowego, panie burmistrzu. <laughs>
Baśniowy Remus, rzeczywiście. Tak jest.
Agata Trepczyk. Czy jest z nami Agata Trepczyk?
Jest Agata.
Brawo!
Brawo dla Agaty, tak jest.
A jedną z nagród jest wejściówka do parku, rodzinnego parku rozrywki Lupi, Lupi Worlds w Gdańsku.
O. Oj, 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 oj. Agata, to są dla ciebie nagrody. Bardzo proszę, od Gdańsk. Dziękujemy.
Zapraszamy Wiktorię Lis-Sierakowic. Pięknie napisała Kasiebę.
Chyba jest remusowa kara.
Tak jest.
No, witamy Wiktorię.
Tak. Tak.
Nagroda.
Kolejny piękny Remus. Wiktoria Mejer. Czy jest z nami Wiktoria Mejer?
Jest, jest Wiktoria, chyba idzie.
Brawo, zapraszamy. Wiktoria Mejer jest z klasy trzeciej. Jeszcze dowiemy się pana burmistrza.
Wiktoria, to dla ciebie, bardzo proszę.
A skąd jesteś, Wiktoria?
Tak. Z Kościerzyny.
Brawo, z Kościerzyny.
Brawo, brawo.
Zapraszam Monikę Chińska, lat jedenaście. Czy jest na...
Hinca, Hinca.
Hinca, przepraszam, tak jest. Czy jest z nami Monika Hinca?
Monika Hinca, lat jedenaście, tak pisze na rysunku.
Tak. Czy jest z nami Maciej Myszk z Sierakowic?
Idzie bardzo.
Brawo!
Mamy dla Macieja piękny plecak z napisem Lotos, bardzo proszę.
Pięknie. I wejściówka do parku rodzinnego Lupi World.
Zapraszamy Dominikę Rolbiecką. Przepiękne rysunki. O, tak, pingwin patrzy ładne. A, pokazuje, że super. Zapraszamy.
Dominika, bardzo proszę, plecak dla ciebie.
I wejścióweczka od naszych maskotek. Na razie tutaj. Teraz taki baśniowy Marianny Radzimińskiej, lat pięć, właściwie jeszcze niepełne. Taki bardzo baśniowy ten rysunek.
Jest, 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 idź.
No, chodź.
Plecak pewnie będzie trochę duży, ale na pewno się przyda.
O. Do przyszłej szkoły. Tak. I zapraszamy Bednarka Patryka. Czy jest Bednarek Patryk? Idzie, super.
Jakąś nagrodę dla Patryka poprosimy. Patryk, piękny plecak, bardzo proszę.
I jeszcze wejścióweczka. To wszystkie wyróżnienia. Panie burmistrzu, jak wrażenia?
Tak jest. Myślę, że nasi młodzi projektanci zaprojektują Remusa równie pięknego jak nasz artysta i nasz Rem, nie powiedziałem równie piękny jak nasz Remus tutaj na rynku. Wszystkim myślę, że którzy brali udział, chcieliśmy bardzo podziękować. To pewnie twórcze, ten twórczy wizerunek Remusa z całą pewnością wzbogaci nasze wyobrażenie o tej baśniowej postaci. Wszystkim, wszystkim dziękujemy.